Dzień dobry. Dzisiaj sobie zrobimy przygotowania pod kolejny retroficik. Jako że siedzę z tyłu, to ten retroficik będzie związany z tyłem. Już Wam pokazuję, co będziemy działać, co będziemy rozbierać i gdzie będziemy gmerać. Tak więc nasz retrofit będzie powiązany dokładnie tutaj z tym miejscem. A co dokładnie będziemy robić, to będziemy rozbierać tutaj ten słupek B. Musimy zdjąć plastik progu z przodu, plastik progu z tyłu i dobrać się ogólnie do tej obudowy. Będziemy musieli zdjąć też górną część tutaj słupka B, bo będziemy musieli dostać się tutaj do tego nawiewu, w sumie tutaj do miejsca, w którym jest prowadnica jakby powietrza, tak, do tej kratki. Pewnie już wiecie, co będę robił, no bo po tytule możecie to wywnioskować. Kto ma, to wie, kto nie ma, niech uważa, bo będziemy dzisiaj to zakładać. A co będziemy zakładać? Będziemy zakładać jonizer. No dobra. Kierownica powietrza wyjęta, bo tak to się nazywa. Tutaj tego plastiku zdejmować nie trzeba. Udało mi się to zrobić bez zdejmowania plastiku. Uchwyt tutaj jest, tak jak powinien być. Teraz tak, po co ja to zdjąłem? Tutaj trzeba zrobić otwór, żeby nasz jonizer tutaj umiejscowić w środku. W sumie jego, chyba to się tak nazywa, głowica. Dobra, biorę się za rzeźbienie. A zaraz Wam pokażę, jak jonizer sam w sobie wygląda. Mamy przycisk. Tutaj mamy jonizer. Tutaj ma reklama. Podziękowania V A G System. Z sercem i pasją. Jonizer jest nowy. Tu jest ta głowica, o której Wam mówiłem, zaraz to rozpakuję. Trzeba zrobić miejsce na przycisk. Sam przycisk ma taką obudowę, jak widzicie, dookoła. Będziemy wycinać otwór na tą obudowę. Numer przycisku. Może tu znajdę dla Was. Tutaj mamy numer przycisku cztery H zero dziewięć sześć trzy pięć sześć sześć. Chyba tak. A numer obudowy jest tutaj. cztery H cztery osiem sześć osiem trzy sześć osiem.
Numer jonizera cztery H zero dziewięć sześć trzy cztery pięć dziewięć. No i zobaczcie, tak wygląda nasza głowica. Trzeba wyciąć otwór montażowy na nią. Sam jonizer tutaj jest montowany w uchwyt, który jest na aucie. Oczywiście potrzebna wiązka będzie. Nie wiem, ile mi się uda dzisiaj to wykonać tej pracy, ale będę post-, będę chciał jej wykonać jak najwięcej, jak zawsze. Tak więc biorę się za wycinanie uchwytu montażowego do naszej głowicy. Słuchajcie, na dzień dobry wywiercam sobie otwór dziewięć milimetrów, mniej więcej w tym miejscu. A teraz po prostu trzeba będzie tutaj dociąć odpowiedni rozmiar do tego, żeby ta głowica tutaj nam siadła. No i zobaczcie, głowica siedzi. Plastik jest bardzo miękki, tak więc trzeba uważać. Zobaczcie, tutaj niewiele wyciąłem pod spodem. Zaraz sobie to wsunę. Jest tutaj taka uszczelka, o-ring. I w sumie z tej strony tutaj będziemy mieli załatwione. Słuchajcie, to można już założyć w sumie do auta. Zaraz sobie tutaj to włożymy. Słuchajcie, jonizer ma tutaj taki oryginalny uchwyt. O. I on tutaj się ładnie nam musi wkliknąć. No, wchodzisz? Sukin kocie, czy nie wchodzisz? Patrzcie, nie chce wejść. Dobra, słuchajcie, usiadł ładnie. Tutaj nam obudowa przeszkadzała, którą trzeba włożyć troszeczkę głębiej, ale wszystko ładnie siedzi. Teraz zajmiemy się uchwytem, uchwytem, miejscem montażowym na przełącznik, który będzie o, gdzieś tutaj. Słuchajcie, zrobiłem sobie przymiar. Przeniosłem sobie go tutaj na obudowę. Miejmy nadzieję, że będzie w miarę równo. Tak więc wycinam teraz obudowę i miejmy nadzieję, że przycisk będzie pasował.
Przycisk zamontowany, otwór wyszedł naprawdę dobrze. Z tej strony wygląda to tak. Teraz czeka mnie zrobienie wiązki, no ale niestety pogoda jest znowuż jaka jest. Tak więc zabieram się za wiązkę. Może jeszcze coś mi się uda dzisiaj tutaj wymyśleć. Dobra, bo słuchajcie, przycisk jest założony, jonizer jest założony, została nam wiązka do zrobienia. Dzisiaj już niestety tego nie zrobię, bo padało, więc projekt po prostu się nam przedłuży. No nic, ale mamy jakiś tam wstęp. Częściowo mamy tutaj zrobione, co mieliśmy zrobić. Wydaje mi się, że najgorsza, najgorsza rzecz jest zrobiona, czyli otwór yy, na przycisk i tutaj montaż tego jonizera samego. Wiązka nie jest skomplikowana. Nie wiem, tam jest sześć przewodów wszystkich do kupy. Masa plus sterowanie z przycisku i podłączenie do panelu klimatyzacji. Do tego panelu klimatyzacji. Tutaj się nic nie, nie reguluje, ale już Wam mówię, gdzie się będziemy tutaj wpinać. Tu trzeba wyjąć to i z tego co pamiętam czarna kostka i któryś tutaj pin w czarnej kostce. Także do tego miejsca trzeba się dostać z jednym przewodem. Jeden przewód do bagażnika. Jeżeli nie macie bramy garażowej, ja mam bramę garażową, to podpinam się pod przewód bramy garażowej. No i to w sumie to w sumie tyle. Dobra, na dzisiaj koniec. Spotkamy się przy okazji montażu samej wiązki i później kodowania. Pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć.